No bezsprzecznie sztuczna inteligencja. Gdzie nie pójdziemy, gdzie zasiadamy na webinarach czy na konferencjach, zaczyna się od sztucznej inteligencji. Wszędzie sztuczna inteligencja.
Tak, to chyba zdominowało całkowicie obecny rok. Mówi się tylko o tym. I chyba dobrze, no bo to trochę rozkręca nowy obszar działania. Chyba dobrze, że się ludzie edukują, że coś jest nowego. Tak, to jest zdecydowanie ten trend, który, który zdominował chyba całość.
No to nie jest tak, że my jesteśmy, Darek, w jakiejś bańce technologicznej, my o tym wiemy i czytamy, a nasze mamy, rodzice, dzieci są w ogóle dla nich nic się nie zmieniło.
Na pewno jesteśmy, na pewno jesteśmy w bańce. Na pewno jesteśmy w bańce, ale każdy jest w bańce. My mówimy o naszej bańce I T. Więc tak, masz rację, że takie, takie spojrzenie jest słuszne. <clears throat> Natomiast chyba teraz nie można już mówić bez bańki. Każdy będzie opowiadał o jakiś, jakimś kontekście. Natomiast to jest tak duże, że też się rozlało na gdzie indziej, więc myślę, że może jesteśmy bardzo sprecyzowani technicznie i wiemy, co tam się dzieje i co to wpływa. Natomiast no to, to ten A I wychodzi na wszystkich obszarach, więc trochę bańka, trochę też wzrastający trend, który zmienia rzeczywistość, zabierze nam pracę i całą masę rzeczy, albo też zrobi dużo dobrego, jak to zwykle.
No tak, no tak. No mamy to szczęście, że jesteśmy w branży I T i tam jest to jak y, woda na młyn.
Tak.
Woda na młyn. Y, oczekuje się od nas, od branży, że przyjdziemy i, i wdrożymy sztuczną inteligencję do firmy i poprosimy sztuczną inteligencję sztuk raz, to ja poproszę.
Inteligencję sprzedam, tak, tak. Inteligencję, tak.
A potem się okazuje, że klient jeszcze nie ogarnął Teamsów.
Tak. <laughs>
<laughs> Jest wyzwanie, jest wyzwanie.
Ale prędzej to wdroży i będzie korzystał, bo to jest teraz trendy i pomoże w pracy, niż te Teamsy do końca. Myślę, że też jest taki fragment. Teraz zaczynamy już tego używać i to jest catchy, to jest trendy, tego wszyscy korzystają i to mi ułatwi pracę, więc będziemy z tego używali.
Mhm.
Pewnie jak ktoś zorientuje się, że może mu pisać maile, to będzie z tego korzystał, nieważne jaka jest jego poziom wiedzy technologicznej na innych obszarach. Jest jeszcze trend oczywiście cyberbezpieczeństwa, rosnących e, znaczenie tego i sytuacja, w której w dzienniku ktoś mówi o tym, że są wiadomości S M S z phishingiem i nie trzeba klikać, czy nie wolno klikać, bo tam coś się dzieje. To jest miejsce, w którym cyberbezpieczeństwo dotarło do szarego użytkownika, więc bardzo dobrze, to też łatwiej to mm, tłumaczyć i, i wdrażać u klientów.
Tak. No tutaj takie sytuacje jak, yy, i to w sumie to, to współczuję, tak, no ale takie sytuacje jak Alab miał, że Alab został zaszyfrowany pod, yy, pod kątem nie, że dane zostaną zabrane, tylko dane zostaną upublicznione yy, w zamian za okup, no to jest, to jest coś, co wszystkich, nawet pani w przychodni, wiedziała, że w Alabie byli hakerzy.
Co się wydarzyło? Tak, to by, tak, to niedobrze, że to się wydarzyło, natomiast to zwiększyło zdecydowanie świadomość ludzi i to już nie są, nie jest coś enigmatycznego, niedostępnego dla nas, tylko rzeczywiście się dzieje i schodzi do świadomości ludzi. To jest super.
Zwiększenie roli tego, nie to, że się wydarzyły, wydarzają takie rzeczy.
No, przez takie rzeczy się, się to fakt. Zresztą ja mam wyzwanie z tym, że, że w szkołach nie ma edukacji o tym. Nie wiedzą. Dowiadują się z, z mass mediów albo z memów, a, ale edukacji z tym jeszcze nie ma. Jest phishing, tak jak powiedziałeś, uważajcie na es em esy albo sprawdzajcie, czy, czy jest kłódka w adresie, w sensie czy jest S S L, natomiast takiej edukacji jeszcze nie mamy w Polsce, moim zdaniem.
Mhm. Czyli, y, informatyka i pod, i pod, pod przedmiot cyberbezpieczeństwo, albo jakaś w ogóle świadomość i bezpieczne życie w cyfrowym świecie. No to jest, jest nowe miejsce edukacji i to może...
Czy jest przedmiot edukacja dla bezpieczeństwa, E D B, ale to tam nie ma takich rzeczy. Ja bym jeszcze z trendów dodał, jeżeli chodzi o Polskę, no to, to cyfryzacja. No mamy K S E F, który za chwilę, on jest w zasadzie uruchomiony, ale, ale to też zmusza firmy do innego sposobu raportowania, jeżeli chodzi o finanse, tak?
Fakt.
Czyli system, który, Krajowy System Ewidencji Finansów, tak chyba jest, rozszerza się to, zmusza każdą firmę, że teraz faktury będą wysyłane i wystawiane.
Rusza od stycznia.
On już, znaczy on już jest działający, natomiast obowiązkowo od lipca ma być, tak?
No tak, ale, ale tylko na największych na razie.
Nie, nie, dla nas też. Era dokumentu wystawionego, faktury, którą też często no, różne rzeczy dzieją się z tą fakturą, no, to przestaje istnieć, tak?
Nie bardzo dobrze. Nic nie.
Jest, jest jakby dokument cyfrowy i koniec.
Tak, to jest, tak, to jest całkowita zmiana świata księgowego. Ciekawe, tak, to będzie ciekawe, co się za tym wydarzy, bo to jest zupełnie nowe podejście.
Ja się zastanawiałem przy współpracy z biurem księgowym, jak to jest, że są panie fakturzystki, które wprowadzają te faktury, czyli my wysyłamy skany, bo jesteśmy nowoczesną firmą, P D F-y.
Mhm, mhm, mhm.
No też wiem, że drukowali, żeby potem je wprowadzać do, do systemu, albo ewentualnie wprowadzały z dokumentów elektronicznych, a w tej chwili będzie import. Czyli będzie samo importowało i nagle co z tymi ludźmi?
Tak. To, to jest, to jest system, który zabierze pracę, tak, tak.
Tak, co z tymi ludźmi, którzy, którzy byli fakturzami i wprowadzali faktury ręcznie lub przepisywali z P D F-a, lub mieli O C R-a, którego poprawiali, a teraz przyjdzie w X M L-u faktura, tak,
Prosto do systemu księgowego i skończy. Tak, tak. To jest y, wyzwanie, pytanie do biur księgowych, jak oni sobie z tym poradzą, ale to na pewno jest zmiana ich branży gigantyczna.
tak.